Chociaż nie jestem pewien, czy to w jakikolwiek sposób wpłynie na Putina. Są już przyzwyczajeni do sankcji. Ja, jak nikt inny wiem, czym są sankcje, cła i cała reszta. Nie jestem pewien, czy to w ogóle zadziała. Ale i tak to zrobimy. Amerykański przywódca grozi i jednocześnie rozkłada ręce. Bloomberg rozszyfrowuje sygnały Donalda Trumpa. Osiem dni do terminu. I nie ma złudzeń, że sankcje wystraszą Moskwę. Stany Zjednoczone tak naprawdę nie są zaangażowane w tę wojnę. Nie powinny być zaangażowane. A tak przy okazji zawarłem umowę z NATO, zgodnie z którą NATO płaci nam za wszystko, co dostarczamy. Dostarczamy megabajty, zaopatrzenie, rakiety i tak dalej. I nic nie płacimy za tę wojnę. Ale powiem wam. Trzeba ją powstrzymać. Ultimatum prezydenta Trumpa nie jest pierwszym. Pod koniec maja dał Moskwie dwa tygodnie na zakończenie wojny. W lipcu zagroził Rosji surowymi cłami, jeśli porozumienie nie zostanie osiągnięte w ciągu 50 dni. A w poniedziałek ten okres został skrócony do 10 do 12 dni. Wygląda na to, że Kreml nie jest entuzjastycznie nastawiony do tych warunków.